Zuzia, tutaj chłopacy wiedzą. Pilnujcie, kto podawał, kto asystę, jakby bramka padła, tak? Kto podawał? Brawo. Do przodu, do... Wracamy, wracamy, skrzydło.
Ej, cisza, cisza! Ej, cisza, cisza! Oczywiście ja się śmieję, żartuję, wiadomo, to powiedziałem, ale... To o to chodzi, żeby się spiąć. Zobaczcie, jak oni mgłoją, zobacz.
Tak.
Którzy czerwoni, ci czy ci?
Wy macie dobrze? Tak, macie.
Panowie, e, kursa
Brawo, brawo, o właśnie.
Żeby się śmiać na pierwszy,
Leon, spokojnie.
nie, zastępcy tylko tam.
Brawo, Bartek.
Eee, trener!
O!
Gdyby wie, wie trener, że gdyby to wyszło za linię.
To co? To bym ci skosił od razu, bym ci skosił, bym ci skosił. Żartuję.
Brawo, Adaś.
No Jezu, dobra. Ty też się odbił od piszczelka gdzieś,
Wracamy, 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 Ignaś!
Do góry, Nikodem! Jak tak podejdę, to tak bardziej do góry, że nawet nie do niego, tylko bardziej do góry.
Dacie radę, dacie.
No, lewej, lewej, lewej posiadka bardziej.
Nie, nie.
Do góry bardziej, do góry bardziej, chłopaki, do góry, żeby, się, żeby ta piłka wiecie. Gdzie stamtąd, gdzie stamtąd? Chodź, Nikodem, zamienimy się, no Nikodem, stań się tam, stań się tam.
Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, kiwaj.
Nie mówcie tylko Nikodema, że się od razy. Brawo! Głowa! No nie tak, głowa! No na boisku. Zapraszam do mnie, bo ja, bo ja nie będziesz wchodzić.
Ale trochę tak dziwnie leciało.
Ej! Chcesz wejść? Jeden z drugim, no dawaj tutaj do mnie! Bo ja nie będę was trawował dziesięć razy, żebyście weszli.
Brawo, Oli, brawo.
Ej! Po co to podbijamy tak?
Rewelacja, Antek.
Niko, jak, jak ten to... Nie bój się dziewczyny! Tył, tył, tył! Po co, po co, Gabryś, po co? Tak jest, brawo!
Gramy.
Start! Jedziemy! Licz podania, licz podania.
Wyżej, wyżej, Kuba, Bartek, wyżej.
Patrz, strata, zobacz. Ile? Dwa. Dawaj, licz, licz od nowa, od nowa liczysz. Do góry, na środek.
Dobry środek.
O.
Chodź szeroko, Michał. Co to jest za aut? Co to jest za aut?
Dobra, zmiana!
Oni narzekają, że
Tak samo, tak samo.
Tego nie rozumiem.
Kurde, na plecy.
Ale trenerze, wcześniej przed bramką tam
Powrót! Powrót!
Ole.
bardziej, to było, to wyglądało...
Panowie! Panowie! Ej!
Brawo.
No dokładnie.
Masz Zuzia!
Dawaj, dawaj!
Brawo! Uderz!
Nie ma. My byśmy byli młodsi od nich.
No.
Jest!
Mateusz!
Brawo!
Dobry! Dawaj, dobry!
Ja sam.
Ale po prostu mówię to dziesięć razy, dziesięć razy, piętnaście razy na treningu. Robimy to, ćwiczymy.
Ale z krzaków podam, kiedy jest?
Nie, w czwartek, w czwartek.
Musiałbyś kiedyś przyjechać na mecz.
Okej, chodźcie chłopaki, chłopaki, koniec, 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 stop, stop, stop. Teraz tak, cicho, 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 cicho.
Szymon i Martyna to jest ich grupa, nie?
Ej, albo, albo ten.
Panowie! Co tu się kiwa?
A ty się...
Będzie, właśnie będziemy grać.
No, co, co?
Grać się, Gonisz go! Brawo, Niko! Jeszcze dojdziesz!
Kamery!
Brawo!
Raz?
Chodź. Chodź.
Jak tak fajnie było! Tego tamtego małego szczura. Ty miałeś dzisiaj jedną
Dobra.
Brawo!
Nie będzie dogrywki.
Ignacy, tym razem bardziej w dół, a nie. Ale ile bramek?
Dobra, mamy jeszcze.
Chociaż w bramkę! Chociaż! Chociaż w bramkę strzel! Chociaż w celu!
Tak, na żywo nie.
Nie, proszę.
Czemu?
Bo gra Lewandowski, a moja rodzina nie lubi, jak Lewandowski wykonuje
Dobrze, ale... A.
Ile jest?
ten.
jeden zero.
Jeśli tylko będą
Yy, dwa jeden, tak? Nie, dwa zero.
Serio? Ale tak serio? Wnet! Serio?
No dwa zero jeszcze.
Ignacy nie.
Ja nie
dwa jeden.
Adam Emi.
Broni Ignacy! Ignacy! Ignacy!
No.
Dwa, jeden. Dobra.
No.
Bartek! Bartek!
Dobra.
Bartek!
Dawaj! I on dawaj!
Bartek! Bartek!
Ja.
Nie, nie no, ja chciałam.
Nie będzie drugiej serii. Nie będzie drugiej serii. Jest tylko jedna seria.
Będzie?
Nie.
Rafał Breś!
Rafał!
Dwa, jeden cały czas.
Co za niefart!
Dobra. Dwa, dwa.
Dwa, dwa!
Dobra. Dwa, dwa. Dwa, dwa.
Dwa, dwa jest.
Sanchez Junior! Sanchez Junior!
Następny.
Dawaj, Paweł!
Dwa, dwa.
Paweł. Bartek!
Kto uderzał, siada po turecku, żebym widział.
Bartek!
Trzy, dwa dla czerwonych.
Yeah!
Mati! Mateusz Nowak! Mateusz Nowak!
Trzy, dwa dla czerwonych.
Mateusz.
Trzy, trzy.
Celuj nad bramką tylko, Adam. Tak, żeby strzelił po prostu.
Bartek!
Adam, nie celuj nad bramką.
Bartek! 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 Bartek!
Cztery, trzy dla czerwonych.
Cztery, trzy! Dawaj, broń to!
Piwecki!
Marcel!
Nie. Jest jedna runda tylko.
Marcel!
Yeah!
Cztery, trzy dla czerwonych.
A ile jest?
Ej, dawaj, Nataniel!
Piotr!
Daj, że nie trafisz. Masz, daj mu, daj mu.
A ile jest?
Cztery, trzy dla czerwonych.
Bartek!
Daj mu piłkę. Dawaj, broń to!
Piotrek! Piotr! Dawaj, Piotr!
Ej, daj piłkę!
Cztery, cztery.
Cztery, cztery. Cztery, pięć, cztery. Dawaj, Seba.
Bartek! Bartek!
Bartek! Bartek!
Bartek!
A!
Bartek! Jest!
Ile, ile jest?
Cztery, cztery.
Ale to był Oliwier Stary Stach! Stary Stach!
Pięć, cztery dla kolorowych.
Strzel to!
Bolek!
Tu tylko Adam nie uderzał, tak?
Bartek!
Adam tylko.
Strzel to!
Bartek!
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 pięć cztery dla kolorowych też. Kolorowi?
Adam! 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 Adam!
Po dole, proszę cię.
Adam! Adam!
Dawaj.
Ale i tak
Nic się nie stało! Chyba nic się nie stało!
On będzie w boki walił! Wolne rogi!
pięć pięć.
Pięć, pięć! Pięć, pięć!
Tak jest.
Dawaj, broń to!
pięć pięć. To, to, to brońca mówię. Tak? To broń, żeby się... Dawaj pan, dobra.
Yes! Bartek broń!
Bartek, broń!
Bartek broń!
Bartek, Zuzia!
Bartek obroń! Bartek obroń!
Dawaj, dawaj. Dawaj, Bartek! No strzelasz!
Do Greka!
No to
Bartek!
Wierzę w ciebie, że nie trafisz!
Bartek!
Dawaj, Bartek!
Bartek!
Wierzę w ciebie, że nie trafisz!
Bartek! Bartek! Ej, Bartek! Bartek! Ruch, ruch, nie mocno!
Ksawery, ostatnia piłka.
Bartek! Bartek!
Możesz, możesz, możesz. To jeszcze tam możesz, tak, tak.